Modlitwa w Światowy Dzień Chorego. Panie Jezu, przychodzimy do Ciebie w Światowy Dzień Chorego, przynosząc przed Ciebie nasze słabości, zmęczenie, lęki i cierpienia. Ty, który przyszedłeś na świat, aby uzdrawiać, pocieszać i przynosić życie w obfitości, spójrz na wszystkich chorych, cierpiących, samotnych i zagubionych. Panie, powierzamy Ci dziś tych, którzy walczą z chorobą, którzy nie mogą znaleźć ukojenia w lekach, diagnozach czy zabiegach. Niech Twoja obecność stanie się dla nich prawdziwym lekarstwem. Niech Twój dotyk przynosi pocieszenie, odwagę i siłę. Boże, ucz nas widzieć w cierpiących nie tylko ich słabość, ale Twoją obecność w ich życiu. Niech nasza modlitwa staje się mostem nadziei, który prowadzi ich ku Twojej miłości i pokoju. Panie, otocz czułą opieką tych, którzy są samotni w chorobie. Niech nikt nie czuje się opuszczony ani zapomniany. Niech każdy chory, każda osoba cierpiąca doświadczy, że jest kochana przez Ciebie. Boże, błogosław lekarzy, pielęgniarki, opiekunów i wszystkich, którzy służą chorym. Niech ich ręce, serca i słowa będą narzędziami Twojego uzdrowienia. Niech ich obecność daje nadzieję, siłę i poczucie bezpieczeństwa. Panie, dzisiaj wstawiamy się za tych, którzy doświadczają cierpienia duchowego, za tych, którzy zmagają się z lękiem, depresją, samotnością i utratą nadziei. Niech Twoja miłość dotknie ich serca i napełni pokojem. Niech wiedzą, że nie są sami, że Ty jesteś zawsze przy nich. Boże, prosimy Cię o uzdrowienie, nie tylko ciała, ale przede wszystkim duszy i ducha. Niech nasze cierpienie staje się miejscem Twojej łaski. Niech ból przemienia się w siłę i wiarę. Panie, wlej w nasze serca odwagę, byśmy potrafili przyjąć nasze ograniczenia i słabości. Niech choroba nie odbiera nam godności ani nadziei. Niech każdy dzień staje się okazją do doświadczenia Twojej obecności i miłości. Matko Najświętsza, Ty, która znasz cierpienie, łzy i niepewność, wstawiaj się za wszystkimi chorymi. Niech Twoje macierzyńskie serce przynosi ukojenie, pocieszenie i odwagę. Niech Twoje wstawiennictwo otwiera nasze serca na Boże uzdrowienie. Panie, naucz nas cierpliwości wobec procesu zdrowienia. Niech nasza wiara nie gaśnie w obliczu trudności. Niech nasze serce pozostaje otwarte na Twoją łaskę. Boże, wspieraj wszystkich, którzy opiekują się chorymi w domach, szpitalach, hospicjach i w samotności. Niech ich wysiłek, miłość, poświęcenie stają się światłem nadziei dla cierpiących.
Panie, otocz szczególną opieką tych, którzy umierają. Niech ich serca znajdą pokój w Twojej obecności. Niech ich dusze doświadczą pełni Twojej miłości i światła. Boże, prosimy o Twoją łaskę dla wszystkich chorych, aby ich cierpienie nie było daremne, aby przynosiło owoce wiary, nadziei i miłości. Panie, naucz nas zawierzać Tobie nasze troski i choroby. Niech nasza modlitwa staje się źródłem pokoju i siły. Niech nasze serca otwierają się na Twoją obecność, nawet wtedy, gdy życie wydaje się trudne i pełne cierpienia. Boże, wlej w nasze serca poczucie wspólnoty z wszystkimi cierpiącymi. Niech modlitwa i empatia łączą nas w duchu miłości i wsparcia. Niech każda łza, każdy trud, każdy ból stanie się miejscem Twojej obecności. Panie, dziś powierzamy Ci wszystkich chorych świata. Tych, którzy walczą z chorobami przewlekłymi, nagłymi, nieuleczalnymi. Tych, którzy cierpią duchowo, emocjonalnie i fizycznie. Tych, którzy czują się opuszczeni i samotni. Niech Twoja miłość, Boże, otacza ich i daje im siłę. Niech Twoja obecność przynosi pokój w sercu, pocieszenie w duszy, nadzieję w trudnych chwilach i światło w mroku. Amen.